Moja córeczka dogorywa, przyjdź i połóż na nią ręce, aby ocalała i żyła. Siemaneczko, jestem Mateusz, dzisiaj jest trzydziestego pierwszego stycznia, yy, czyli wtorek. A to jest Ewangeliczny Challenge. Przez ten fragment możemy zrozumieć, że Bóg ma moc y, uzdrawiania, a nawet wskrzeszania ludzi. To nam pokazuje, jak wielka jest moc Boża, jaki On jest niesamowity. Też niesamowici są ludzie, którzy bez tej mocy wskrzeszania ludzi potrafią być z tymi umierającymi. A challenge'em jest, żebyś wpłacił dowolną e, kwotę na hospicjum. To tyle. Sub, like, nara.